Fuck that little mouse, cause I'm an albatross. I'm an albatross.
Siema, z tej strony Wesoł Gaming i... O, poprawię sobie mikrofon. Mm. Witam was w kolejnym odcinku z gry Outlast. Tak, teraz już jest ciemno. Nie tak kompletnie, bo... Kurde, nie mam za dużo czasu. Widzę, że mnie tu zespełniło. Jeśli oglądaliście kolejny odcinek, to wiecie, co tu zaraz na nas wyskoczy. Więc będzie bardzo ciekawie. Dzień dobry. I ten tutaj fajfusek na nas wyskoczy. Siema! No, no weź go strzel. No i co? Dobra. Ale nim się nie przejmujemy. Nie poddajemy się, musimy biec dalej. Tu coś jest w ogóle. Ale... Dobra, pamiętam sterowanie. Pamiętam. O, tu jest wyjście. Hmm. Aha, i zrobiliśmy tą kartę i teraz możemy iść. Nie pamiętam, gdzie to było. Tu coś jest. Aha, tu byliśmy. Tu gdzieś było takie sprytne przejście. Czyżby tu? O, dobra. Dobra. Ten typek tu jest. O! To... Nie wiem, to coś słabo, trochę to się nie zapisały wszystkie akcje. Eee. Tu będzie typeczek. Nie, ja się boję. Hmm. Dobra, możemy tu wejść. Spokojnie. To tylko gra.
Okej. O, co się dzieje? Co, co ten typek? On tutaj idzie! Co to idzie? Siostra się na mnie patrzy. O nie. Nie, nie, nie. Zejdzie mnie. O, idzie sobie. Nie wchodź do mnie. Idź. Idź, grubasie. Gdzie ja byłem przed chwilą? Tutaj, czyli tędy muszę iść. O. Czyli tu jest piwnica. Okej. Spoko. Chcę to przeczytać. Dobra. Ja sobie tutaj chwilę przeczytam. Dobra, jednak nie chcę. I widzę, że już z początku mnie jakiś typek zaatakował, więc Dobra. To nie będzie długi odcinek. Jakiś generator. On tu idzie. Jak się baterię przeładowuje? O. O nie. On tu idzie. O nie. On tu jest. Okej. Siostra się ciągle na mnie patrzy. O nie. On tam jest. Okej.
O, o. Nie! Nie, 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 biegnij, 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 biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij. Gdzie tutaj skręcaj? Biegnij, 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 biegnij. Uciekaj, uciekaj. No i co? Hmm. I masz coś do mnie? Nie masz, bo jesteś rudy. Okej. Halo. No, ja nagrywam teraz. To wyjdź na chwilę jeszcze. Okej? Okej. No Hania, jeszcze chwilę. No dobra. Sorry za cięcie, weszli my do pokoju. Ale jesteśmy tutaj. Ło, wystraszyłem się swojej ręki. I tu coś się świeci. Czy tu jest miejsce do, do ukrycia się? Jest. On tu na pewno przyjdzie. Dobra. O, aż mi ciary przychodzą. Pewnie nie widać. Dobra, czy on tu idzie? Ja tu za chwilę posiedzę. Okej. Idzie. Nie. Otwiera szafkę. Oh no. Duch? To są jakieś duchy? O kurka wodna.
Mogę spokojnie wyjść, okej. Czy to tędy, co ja uciekałem? Czy wy to widzicie? To było mocne. To było mocne. O! Nie, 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 nie. Go, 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 biegnij, biegnij tędy, tędy, tędy. To było dobrze? Nie! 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 Zostaw mnie, zostaw mnie, proszę pana. Yy, tak, to jest doktorat. Proszę mnie zostawić. Jestem tylko zwykłym człowiekiem. No proszę mnie zostawić, no proszę pana, ja tutaj żyję. Proszę mnie zostawić. Czy ja panu coś zrobiłem? Nie. Więc pan chce mnie za to pobić? Jeśli tak, to pan jest głupim przyjacielem i ja nie chciałbym się z panem przyjaźnić. No. Dobra. No i co? Fuj, oplułem się. <laughs> To nie jest takie straszne.
Przecież ten gościu... Przecież on w ogóle ci, on cię trafia i, i od razu się ulecasz. Przecież on, on ma jakiś, jakiś zeza. On nie umie cię trafić. O Jezu. <gasps> Tutaj jest. Ja jestem... Czy to jest gdzie ja jestem? Nie wiem, rozpikselowane. Yy, to chyba jestem tu. Tu są po drugiej stronie dwa generatory, które chyba włączyłem. Tutaj prowadzi jeszcze jakiś... Muszę pójść w lewo. Byłem tutaj. Tu mnie ten typek... Obkrążyłem go ze skrzynią. Tu jest jeszcze jedno przejście i tu. Dobra. Ale tam chyba pójdziemy sobie w kolejnym odcinku, bo ja się trochę boję. A no nie chcę robić takich długich odcinków, bo teraz już kurde ch- chce mi się spać trochę. Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, piszcie w komentarzach jakieś rady na temat tej gry. No, no to nara!